Ceny w markecie, wynajem mieszkania na tydzień, ceny lotów, wynajem auta, atrakcje. Zobacz Costa Blankę naszymi oczami. Cześć, tak jak obiecałam w poprzednim odcinku, pokażę Tobie nasz tygodniowy pobyt w Hiszpanii, do której wybraliśmy się w styczniu. Zacznijmy od biletów lotniczych. Kiedy obserwowaliśmy ceny biletów do Hiszpanii, z reguły kosztowały około 600 zł za osobę, czyli około 2400 zł za cztery. Są ludzie, którzy mówią, że najlepiej jest nie kupować w niedzielę, ale zdradzę Wam, że już któryś raz udało nam się upolować bardzo dobrą cenę i to właśnie w niedzielę. Za 4 bilety zapłaciliśmy niecałe 1500 zł, bagaże podręczne i jedna walizka 10-kilowa. Wyszło niecałe 400 zł na osobę w dwie strony. Więc jak widzisz, zawsze warto samemu śledzić ceny w różne dni tygodnia o różnych godzinach. Jeśli nie zależy Ci na plażowaniu czy kąpieli w morzu, a chcesz poczuć życie, zwiedzić najważniejsze miejsca, nie tracąc czasu na stanie w korkach, kolejkach, przepychając się przez tłumy turystów, to wybieraj czas zimowy, wtedy kiedy nie jadą wszyscy. Kiedy w Polsce szaro, buro i ponuro, tutaj zobaczysz słońce i uliczki tętniące życiem. Oczywiście nie każdy może wybierać sobie czas urlopu, więc jeżeli nie miałabym wyboru, to pojechałabym obojętnie kiedy. Nic nie zniechęciłoby mnie do tego, żeby podróżować. Fakt jest taki, że w szczycie sezonu ciężko się zwiedza, bo jest za gorąco i są tłumy ludzi. I to może zepsuć Tobie cały urok Twojego pobytu. Wtedy basen, morze i plaża. Też fajnie. Wszystko zależy, na co się nastawiamy. No i z pewnością w sezonie jest dużo drożej. Jeśli chodzi o podsumowanie kosztów w styczniu, wszystkiego dowiesz się w tym filmie. Jeśli chodzi o pogodę w styczniu, tak jak widzisz, piękne, czyste niebo. W plaży trochę bardziej wiało, też były bardziej pochmurne dni, ale ogólnie, tak jak u nas, nasza piękna polska wiosna. Jeśli chodzi o nocleg, zdecydowaliśmy się na wynajem mieszkania. Przez tydzień poczuć się jak mieszkańcy Hiszpanii. Robiliśmy sobie zakupy w marketach, jedliśmy śniadanie i kolację przygotowując samemu. Jedynie obiady jedliśmy na mieście. Rezerwacji dokonaliśmy na Bookingu miesiąc przed wyjazdem i z takim samym wyprzedzeniem kupiliśmy też bilety lotnicze. Zaraz zobaczysz sobie, jak wyglądało całe mieszkanie, ale najpiękniejszy w tym mieszkaniu to był widok. Minusem mieszkań w Hiszpanii jest to, że nie są ogrzewane i ciepło naprawdę bardzo szybko ucieka. W salonie grzaliśmy klimatyzacją, w pokojach i łazience elektrycznymi grzejnikami. Jak grzało, było ciepło. Jak się wyłączyło, ciepło szybko uciekało. Ale ja, największy zmarzlak, <laughs> wam mówię, że nie było tak źle. Zresztą mało przebywaliśmy w mieszkaniu, bo większość czasu spędzaliśmy na zwiedzaniu.
Time stood still, just like a photograph. You made me feel like this will last forever. Looking in.
Hola! Pokażę Wam mieszkanko nasze. Tu mamy taką kuchnię. Jest w sumie bez okna. Tylko jest tutaj takie w dzień, no teraz jest wieczór już. Tu jest pralnia, ale okno dopiero jest tutaj. Zaraz, Lianka. O, tu mamy pralnię. Hejo. Tu mamy taki salonik. Właśnie przyszliśmy z zakupów. O, tu mamy Alicante. No tu jest ten piękny taki, właśnie taki no, zimowy taras. Wszystkie te okna ogólnie się otwierają. Wszystkie. No pięknie. O, tutaj baseny. <laughs> Ludzie mają na osiedlach. Ola, ola. Dobra, idziemy dalej. Pokaż łazienkę. No to taka najważniejsze, że czysto. Łazieneczka. Tu mamy sypialnię. Właśnie sobie grzejemy. Bałam się, bo mówią, że w hiszpańskich mieszkaniach ogólnie jest bardzo zimno, ale jest ok. Nie jest zimno, trochę tylko dogrzewamy. O, tu mamy kolejną sypialnię. No. Dzielnica, na której mieszkaliśmy, nazywa się San Juan i jest uznawana za jedną z najbogatszych dzielnic Alicante, ale nasz pobyt udało się znaleźć za naprawdę niewielkie pieniądze. Na San Juan jest też najładniejsza plaża w Alicante, do której mieliśmy jakieś około 5 minut drogi pieszo. Przy promenadzie były kawiarnie, restauracje, sklepiki z pamiątkami. No i w jednym znalazłam nawet strusia, który miał takie same pióra jak ja. <laughs> Zobaczyliśmy McDonald's i co nas zdziwiło, to to, że w McDonaldzie kupisz piwo. My co prawda bez piwa, ale możesz zobaczyć sobie tutaj cenę, jaką zapłaciliśmy za McDonald's. Jeśli chodzi o miejsce postojowe, nie musieliśmy się martwić, bo mieliśmy prywatny parking pod blokiem. No dobrze, a teraz trochę o samym Alicante. Najbardziej charakterystyczne miejsce w tym mieście to główny deptak przy porcie. I właśnie przy porcie na parkingu podziemnym zostawialiśmy auto. Co zobaczyć w Alicante? Oczywiście spacery między uliczkami, obserwując to, co dzieje się dookoła.
Tak sobie spacerując, zobaczysz jedną z popularnych ulic Alicante, czyli Calle San Francisco. Kiedyś była to ulica nielegalnych biznesów, czyli niezbyt bezpieczna, ale została odrestaurowana i postawiono tam bajkowe rzeźby. Urocze grzybki. Idąc dalej, zabieramy Cię na zamek Świętej Barbary, czyli Castillo de Santa Barbara. Z windą na górę kosztuje 2,70 euro za osobę. Może być to też atrakcja darmowa, jeżeli pójdziesz pieszo pod górę. A tam poznasz historię tego miejsca oraz zobaczysz niesamowicie piękny widok.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you can't.
Tak, było tam naprawdę pięknie. Z zamku schodziliśmy już pieszo, doszliśmy do najstarszej i niezwykłej dzielnicy Barrio de Santa Cruz. Osobiście uwielbiam takie klimaty.
Oczywiście jak Hiszpania, to nie możemy zapomnieć o Mercado. A jak mowa o jedzeniu, to zabieramy Cię do restauracji, w której zjedliśmy obiad. Co trzeba spróbować w Hiszpanii? Oczywiście paellę, czy też patatas bravas.
Enamorada, eres aire que respiro, eres sueño mi dormir, que Dios me proteja, que nunca mi amor.
No dobrze, ale nasz wyjazd to nie był tylko po to, żeby zobaczyć miasto Alicante, ale też zaraz pokażemy Ci Benidorm, Walencję, Villajoyosę, wodospady w Algar i Calpe. Na naszej liście było też miasto Altea, ale niestety było to tylko przejazdem, bo akurat kiedy tam dojechaliśmy, zaczęło mocno padać. Szkoda, bo to naprawdę przepiękne miejsce, także jeżeli masz możliwość, to koniecznie jedź do Altei. Samochód wypożyczyliśmy od firmy, której właścicielami byli Polacy. Możemy z czystym sumieniem polecić. Za 6 dni zapłaciliśmy 188 euro, czyli niecałe 800 zł za 6 dni. Jeśli chcesz, napisz w komentarzu, a wyślę Tobie namiary na tą wypożyczalnię. Jeśli chodzi o paliwo, cena porównywalna jest do tej, którą mamy w Polsce. No dobrze, zabieram Cię teraz na wycieczkę. Każdego dnia byliśmy w innym mieście, czasem łączyliśmy dwa miasta. Pierwsze miasto, do którego chcę Cię zabrać, to jest Benidorm. O tym mieście mówi się, że jest to takie hiszpańskie Las Vegas. Dużo klubów, salonów gier. My tego jednak nie odczuliśmy, bo całe to szaleństwo jest w sezonie. My mogliśmy cieszyć się spokojnymi spacerami, bez tłumów, podziwiając piękne widoki.
Najpopularniejszym miejscem w Benidorm jest balkon. Tam zauważyliśmy, że odbywa się wiele sesji narzeczeńskich, też podobno śluby. Benidorm to też piękna plaża. Zresztą sami zobaczcie. Tutaj na tej dzielnicy zatrzymaliśmy się na obiad. Zjedliśmy we dwoje, bo nasze córki miały inne smaki, więc się podzieliliśmy. Restauracja fajna, ale też nie możemy powiedzieć, że ta paella była jakaś najlepsza. No dobrze, jedziemy w kolejne miejsce. To są wodospady Algar. Cena za wejście za 4 osoby pokazuję Tobie tutaj. Bardzo przyjemne miejsce na spacer. No dobrze, teraz czas na miasto Walencja. Pierwszym szokiem, jakiego doznaliśmy, to jazda na rondzie. Trzeba naprawdę być opanowanym kierowcą, żeby nie spanikować. Wjeżdżając na rondo z 4 pasów, nagle robi się w środku 10, <laughs> które muszą zjechać w 4 pasy.
Nie swoim autem, jak dla mnie, dla nas był podwójny stres. Ale na szczęście udało nam się wyjść bez szwanku. Samochód zostawiliśmy w galerii handlowej na parkingu podziemnym i poszliśmy na spacer na teren nowoczesnego kompleksu, takie centrum nauki i sztuki, które koniecznie musisz zobaczyć, będąc w Walencji. Walencja to też piękna plaża.
Siempre decía que no quería salir a aventura, que no quería veranos en la playa.
No dobrze, teraz kolej na miasteczko Villajoyosa. Tam byliśmy na popołudniowym spacerze. Było pusto, nie było ludzi, mogliśmy na spokojnie zobaczyć sobie kolorowe domki, które są charakterystyczne dla tego miasta. Ja osobiście kocham i chciałabym zobaczyć ten gwar, który <laughs> musi być tutaj w sezonie. Ale wtedy raczej nie udałoby się zrobić takiego zdjęcia. No i jak widać, tutaj nasze dziewczyny też się czuły bardzo swobodnie.
Del canguro. Ese es el paso del canguro.
Monkey banana, me na putana, monkey banana.
No, <laughs> tak się dzieje, gdy nie ma ludzi.
Ostatnie miasto to jest Calpe, charakterystyczna skała, którą widzisz na tym zdjęciu. Byliśmy też nad jeziorem, gdzie są flamingi. Konieczny spacer między uliczkami, gdzie zatrzymaliśmy się na jedzenie, które też możemy polecić. No i co na koniec chcę Ci jeszcze pokazać, to ceny w sklepach. No dobrze, teraz krótkie podsumowanie. Naprawdę pokazałam to w bardzo dużym skrócie, bo chciałam, żeby w tym filmie były zawarte takie najważniejsze informacje. I zaokrąglając, podliczam koszty. Cena za wynajem całe 300 zł. 4 bilety lotnicze niecałe 1500 zł. Wynajem auta 800 zł. Na paliwo wydaliśmy 70 euro. Atrakcji nie podliczam, bo każdy skorzysta z innych atrakcji. Tak samo nie podliczam kosztów za zakupy, bo każdy je coś innego, wydaje inaczej. Restauracji też nie podliczam, bo można wybrać sobie różne miejsca, gdzie są różne ceny. Podliczając te koszty wychodzi 3900 zł, do tego trzeba liczyć jedzenie, atrakcje, dojazd na lotnisko, ewentualny parking na lotnisku i ubezpieczenia. Ten materiał jest dla nas pamiątką, ale jeśli podane w tym filmie informacje są dla Ciebie przydatne, zostaw po sobie ślad, klikając like lub subskrybując nasz kanał. Oczywiście, jeśli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu, a z chęcią podpowiemy. Dzięki, że jesteś z nami tu do końca. Do zobaczenia!